Cześć! Chcę Wam dzisiaj pokazać mój taki domowy sposób na regenerację takich suchych, zniszczonych dłoni. Moja regeneracja polega na zrobieniu takiego intensywnego peelingu z kawy i z miodu, a następnie nałożenie maski z, na te dłonie, maski z cytryny i z żurawiny, z małym dodatkiem oliwy z oliwek. Ja, słuchajcie, mam teraz dłonie tak zniszczone, tak przesuszone, bo od kilku dni bardzo ciężko pracuję na ogrodzie i moje dłonie są poszarpane, nawet zrobił mi się taki dosyć duży odcisk na jednym palcu od grabi, tak? Bo wyrywanie starej, przesuszonej trawy jest bardzo męczące. Przycinanie tych wszystkich gałęzi i oplewianie skalniaka, który mam przed domem. Także ja już Wam pokazuję, co jest potrzebne do zrobienia tej maski, a maska daje naprawdę bardzo dobre rezultaty. Dłonie są świeżo po zabiegu bardzo rozjaśnione, bardzo odżywione i widać tą różnicę i ten efekt zastosowania i żurawiny, i cytryny, i tego peelingu wcześniej. Także ja już Wam pokazuję, co mi jest do tego potrzebne i ja jak to robię. Do mojego domowego spa dla dłoni, tutaj mówię o masce żurawinowej z miodem i peelingu z kawy, będzie mi potrzebna tak, oliwa z oliwek, dwa woreczki takie śniadaniowe do kanapek, trochę płynnego miodu, kawa taka, wiecie co, zmielona, fusiasta, nie parzona, tylko taka dosyć ostra i szorstka. Potrzebny do tego będzie nam sok z cytryny, będzie potrzebna nam oczywiście, że to ja mam tutaj suszoną żurawinę, która została zmielona, zblendowana na taką masę. Będzie potrzebny nam ulubiony krem do rąk, w moim przypadku jest to krem Mixa, krem e, intensywne odżywienie, słuchajcie. Krem jest bardzo dobry, mi się bardzo dobrze sprawia, jest bardzo gęsty i taki odżywczy, jednak trzeba pamiętać o tym, przynajmniej u mnie on się tak sprawdza, że tylko i wyłącznie na noc, bo na dzień to wszystko jest, jest za tłusty i po prostu wszystko mi się klei do tych rąk. E, tutaj jeszcze mam miseczkę, mam łyżeczkę, łyżeczkę, miseczkę na odwrót, e, w której będę robiła swoją mieszaninę. I tutaj mam przygotowaną miskę z ciepłą wodą, mam to, abym mogła później naszą miksturę, czyli nasz peeling powstały z kawy, z miodu, żebym mogła oczyścić sobie w misce dłonie.
W dwudziestu minutach w woreczkach z tej, na tej, z tą maską z żurawiny i z soku z cytryny i z oliwy z oliwek moje dłonie są mm, przepiękne, w ogóle są tak mięciutkie. Szkoda, że kamera tego nie może oddać, ale one są tak delikatne. Opuszki to po prostu już takie uhu, delikatniutkie. Co prawda mój odcisk jest, bo tutaj zebrał mi się płyn, ten odcisk zrobił mi się dzisiaj, także ja go nie będę przebijać, bo on jest bardzo świeży i przypuszczam, że będzie mi po prostu szczypało, jak ja to tam przebiję sama. Teraz na koniec tylko warto sobie nałożyć jeszcze swój ulubiony krem. U mnie, jak już mówiłam, jest to Mixa, intensywne odżywianie. Krem godny polecenia, godny uwagi. Niemniej jest to krem, przynajmniej jak dla mnie, na noc albo na jakąś naprawdę intensywną regenerację. To nie jest krem na co dzień, bo jest za tłusty, za ciężki jak dla mnie, jeżeli chodzi o codzienne używianie, a jeżeli kładę się na noc do łóżka, nałożę sobie ten krem, rano wstaję i dłonie mam naprawdę mięciutkie, bardzo przyjemne, bardzo delikatne. Także z mojej strony to, na wszy-, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i skorzystacie z tego pomysłu, bo jest warty uwagi i warty skorzystania. I do następnego filmiku. Cześć!